Dzień dobry, to drugi mój odcinek z drugiego. Dzisiaj by... znowu będziemy jechać, dokończać to, co nie, czego, tego, czego nie skończyliśmy. Ścigam się z pingwinem o drugie miejsce. Będziemy dokończać teraz. Właśnie wygrałem. Znaczy nie wygrałem, byłem drugi. To prawie wygrałem to miejsce. Ej, czemu ja jadę do tyłu? Ej, sędzia koleś, ja nie jadę do tyłu. A ten co to? Błąd, kurde. O, wygrałem coś. O, jakiegoś kolesia wygrałem jeszcze. Dobrze. Tak, na razie. Co tam by, co by tu wziąć o plecy? Może boost. Ognie. O, jeszcze ta strzałka w górę, no. No to jest git, no. O, dostałem jakieś to, no. O, ciekawe co to, no. O, mam tego nowego kolesa. Co, co, na czym on jeździ? O Jezu, na czymś, nie no co. Ja wolę, a może tego spróbuję. Tym na przykład. O, wezmę to. I trzy. Trzy. Dalej jest trzy. Czemu nie ma dwa? Może zaraz będzie. Jest dwa. I to dwa, no. I się podnosi i jeden. I, i, i go! Z wykrzyknikami. Jedziemy, ja jadę na jakimś starym rowerze, no taki tylko trochę unowocześniony, no. Tak dziwnie wygląda, no. Bo ma duże koło z tyłu, małe z przodu, nie. Stare rowery to wyglądały tak, że miały małe koło z tyłu, a duże z przodu. O, to, to, to nie... No to jakiś staronowoczesny, bo taki inny. Tam jakiś koleś. Jak można jeździć w słomie? Koń trojański, żeby mi tylko nie zalagował bardziej komputera niż teraz. Jadę, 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 jadę i... Nie, po co ja robiłem to salto? No nie no. O, wbiłem się kółkiem. No czemu jestem... Dobra, jestem trzeci. Dobra, coś może być. Co tu muszę zrobić? Jakiś best, coś tam. Mamie nie wyszło to best, coś tam.
O, jest, jest. Już dostanę nową postać. Dobra. Ole, wyskok miałem, dobra. O, trochę na ryba. Nie, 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 nie. Idiota ze mnie, no. O, wiewiórek ma jaki chomik fajny, no. Ja też chcę mieć taki. Czemu wiewiórek jest dla mnie lepszy? To ja chcę być wiewiórkiem. Będę musiał zmienić, bo jakiś dziecięcy ten rowerek jest, no. Normalnie. I jadę... Ej, jak to wiewiórek zrobi? O to wiewiórcza siła, no. O, ten się zatrzymał, to dobrze. Może go jeszcze dokonię. Albo wiewiórek mnie prześcignie. No nie, jestem trzeci znowu. No. O, zaraz będę miał jeden ten, jeśli się nie lepnę. Jaka gleba, no. Łom. Skaczę, wyżej skoczę mi ci ha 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 ha. O, ktoś dzwoni do mnie. Może i nie. Dobra, pięć minut. Oba, muszę spauzować na chwilę. Zatrzymam tu i tu. Dobra, jedziemy dalej. Okej. Musiałem tylko przejść, żeby otworzyć domofon. Ktoś dzwonił. Na pewno ulotki. Dobra. Ej, jak ja to niby? O, jestem drugi, fajnie. Juhu, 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 juhu. Znaczy, juhu. Za dużo razy. Lepiej nie powtarzać tego. Będę pierwszy, będę pierwszy, pierwszy, pierwszy. Nie. Nie, czemu byłem trzeci? To nie fair, przecież byłem pierwszy, no. O, za sto. O, dostałem kapitana z fiutem, dobra. Yy, ten, no. Dobra, teraz będzie następna plansza. Jeśli czasu mi nie zabraknie. Nie wiadomo.
Dobra, na razie już wiem wszystko, co mogłem. Z pieniędzy prawie. Dobra, teraz pojadę tym kolesiem, co go wygrałem w ostatnim. O, to chyba ten. O Jezu, jakie słabe ma rzecz. O, jeździ samochodzikiem. Dobra, ciekawe, co on może by zrobić. By mógł na przykład. Co? Dul... Dobra, nie wiem, co to znaczy. Dobra, no pech. O, nagrywam już. Dobra, go. Idziemy. I robimy salto. Roll. Jak w tej grze się nazywa. O, zdobędę tę strzałkę. No i nie zdobyłem jej, no. No i tak skakałem, no. Ten samochodzik pewnie mało skacze, no. Zrobię rola, roll, roll. I, i wyrolowałem, no. Co ja? Nie, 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 nie. Udało mi się wyjść z tego, co. No to mogę być zadowolony, no. Ups. Z tego może mniej cało. Ale... Nie. Ale chamsko. No nie, jestem piąty, nie mogę być szósty. O, jestem czwarty, trzeci, drugi. O, może będę pierwszy. Pierwszy raz w historii, pierwsze miejsce. Ale jeszcze nie wygrałem, no to. O nie, jestem drugi. What the fuck? Oh! Yeah. Mm, jestem drugi. No, no. Czemu? Czemu? A, żebym do przodu rola zrobić jednego. Bo wykonałem, co? Albo i nie. Nie, na nim się nie da jechać na jedną kolej. I przez to straciłem wszystko. No i co to ma niby być? No co to tak nacisnę? Nie, to nic.
Ale się wybiłem, no to jadę, no. Jestem czwarty. A ten w tym, o, jakiś robot jedzie w wannie, no. Jak on pedałuje tą wanę. A ten na bombie atomowej jedzie, no to za idiota, no. A ten w samochodziku chociaż jeden normalny, no.